Zejdziemy ze dwa piętra.
Tak.
Oglądajcie ten film do końca, dlatego że powstał przy współpracy z Mobilfoxem, który ma dla was niespodziankę i wysyła teraz też przy okazji te <laughs> swoje case'y w świątecznych, pachnących opakowaniach, więc zrobiliśmy tam sporo ciekawych rzeczy z nowym iPhone'em, więc zobaczcie. Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem witam was ze swoim zachodem słońca, oczami w kolorze zachodu, specjalnie się pomalowałem. A tak na poważnie to dzisiaj robimy taki klimat vlogowy odcinka, bo mamy parę rzeczy do zrobienia, między innymi tego pana. Musimy obciąć na pieczarkę. Tutaj przygotowałem mu stanowisko specjalnie, na którym sobie siadłem. Bo nie wiem, czy widzieliście na Instastory, ale obiecywaliśmy, że jeśli wbijecie w jeden dzień u niego 100 tysięcy, no to robimy fryzurę.
Ja bez tego hełmu wyglądam.
No i teraz, ej, ale to jest ładny jest ten zachód słońca w ogóle, co jest grane?
No
A teraz.
Ej, ja jestem za tym, żeby zrobić fotę.
Jo, patrz Marcin na to.
Co jest grane? Co się w ogóle dzieje? Widzisz to? Foty na Instagram zrobione, więc możemy przejść do głównej atrakcji naszego odcinka, czyli Kamila. Swoją drogą jeszcze wam pokażę, tutaj leży paczka, którą będę otwierał w dalszej części odcinka, którą dostałem od Mobilfoxa. Ten film w sumie jest nagrywany przy współpracy z Mobilfoxem.
A ja myślałem, że to jest trumna na fryzurę Kamila.
Więc...
Teraz reptilianie ci nie zhakują mózgu. Chociaż nie ma co hakować za bardzo.
<laughs>
Ktoś twojemu fryzjerowi w pierdol puścił.
Nie, tak bardziej tak. Ja pierdolę. Nie, ja tego chcę widzieć.
Kurde, mogłem ją wyczyścić po strzyżeniu jaj.
Równo w miarę.
Oj, oj, oj.
No właśnie czuję, że chyba cały czas to się rusza.
To teraz nie będziesz musiał zrywać z dziewczyną, tak jak mówiłeś, ona zrywie z tobą.
Prawda. Jeszcze on ci po brwiach pojechał.
Ty, wytnij się.
Ja nie mogę!
Elegant!
Ja nie mogę!
A to równo chociaż, popraw, że to
Co to jeszcze
Co myśmy zrobili? Ja pierdzielę, jak to w ogóle wygląda.
Może ja nie będę patrzył w lustro przez tydzień.
Dokładnie. To tak jak niektórzy ludzie nie chodzą na badania, bo jeszcze się dowiedzą, że jest to na coś chorzy, tak?
No.
Nie ma, nie widzą, nie ma problemu.
No ale przynajmniej jestem prawdomówny i powiedział... Ostatnie szlify, żebym wyglądał cacy.
Tak, tak.
Póki Marcinowi się ręka nie...
O!
Jest idealnie! To jest, wygląda w ogóle tak, jak miało wyglądać.
I like your cut, G.
Ładnie, dobra.
Ja pierdolę! Ale to jest krzywo!
To jest najbardziej proste jak
O, poprawimy! Z tyłu. O ja pierniczę!
A jakie masz plecy?
Trenuj z pieczarką!
Paweł!
Jak Paweł!
Ty, ale... Nie no, jest...
Piąteczka. Wyszło lepiej niż się spodziewaliśmy.
Dzień dobry.
A teraz szybko o Mobilfoxie, bo dostałem od nich taką ogromną paczkę świąteczną na Black Friday. Zobaczymy, co tam jest. Dum, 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 dum. Zawartość jest taka. Mamy taki case świąteczny. <laughs> Taki case. Trochę mniej świąteczny. Coś, co pasuje idealnie do mnie i do Pawła, ale chyba dla Pawła zostanie ten case. Okej, boomer! Czekaj, i teraz... Generalnie case'y z Mobilfoxa mają odporność na rzucanie z 3,5 metra, więc jeśli teoretycznie zrobię tak, to nie powinno się nic wydarzyć. A, rozładował się telefon. <laughs> Więc dobrze, case'y działają, można rzucać. Tada! Ja sam korzystam z case'ów Mobilfoxa już od ponad pół roku, więc polecam, akurat wiem, że działają. A jeśli wy chcecie sobie kupić swojego, to akurat macie najlepszą do tego okazję, ponieważ na Black Friday 26 listopada o godzinie 18 rusza 50% zniżka, która potrwa aż do północy. Tak ogromna zniżka będzie dostępna dopiero na przyszłoroczne Black Friday, więc się opłaca. A z takich nowości, jeśli ktokolwiek z was zamawiał kiedyś case'a od Mobilfoxa i czekał na tą przesyłkę na przykład za długo, to teraz nie musicie się o to martwić, ponieważ mają szybszą linię produkcyjną i szybciej wysyłają wszystkie przesyłki. Oprócz tego mamy nowy znaczek, zupełnie inny design tych case'ów. Wcześniej case'y były dostępne tylko na iPhone'a, ale teraz są też już dostępne na telefony z Androidem, na Samsungi, na Huawei, więc polecam. Oprócz tego Mobilfox ma nową stronę, no i najważniejsze, Mobilfox rozdaje 3 nowe iPhony 12 dla osób, które kupią case'y z okazji Black Friday. Więc polecam, kupujcie, a ja jeszcze pokażę wam, jak działają te case'y i jak dobrze chronią telefon. Wszedłem sobie na dach, tutaj mamy piękne miasto i pokażę wam, jak działają case'y od Mobilfoxa. Kubuś, pokaż, czy żyje. Tada! Zrobię coś jeszcze. A co mi tam?
Nic mu się nie stało.
<laughs> Czy byłbyś w stanie zejść tam, żebym ja ci tam wrzucił telefon?
Na dół klatki?
No, ale to jest 3,5 metra, więc ja nie wiem, czy on wytrzyma. No ale dobra, chodź, spróbujemy. Gotowy?
Tak. Czy było widać w ogóle? No.
Jeszcze możemy spróbować ze schodami. Zejdziemy ze dwa piętra.
Ja naprawdę chciałbym, żeby on już pękł w jakimś momencie. No co jest grane? Chyba grałeś kiedyś telefonem w piłkę?
No. Nie miałem okazji.
Kamil! Chodź na chwilę. Broń!
Ło!
Złapał to! Ale czekaj, bo ja...
Byłem bramkarzem, no.
Chyba ja już nie nadążę.
Ty, no żyję.
Marcin Dubiel gra.
Tak go tam jeszcze raz, to teraz szybciej przejadę.
Dobra. Ty no jest cały.
Żyje?
<laughs> No patrz.
Ej, serio myślałem, że nie przeżyję, co jest grane? To tyle, jeśli chodzi o case od Mobilfoxa. Ja wam tylko przypominam o tej promocji 26 listopada i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.